Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzień dobry. Dzisiaj skupimy się na książce pod tytułem Myślisz, że tak ci źle? Wydawca Wilga. Jest to opowieść o tym, jak wyglądało życie dzieci w starożytnym Egipcie i porównanie do czasów obecnych. Cześć dzieciaki.
Hej.
Cześć!
Julia i Staś. Staś i Julia. Czytaliście tę książkę. Ja przyznam szczerze, też ją przeczytałem i jestem zafascynowany.
<laughs> No, bardzo śmieszny sposób, zabawny, nie śmieszny, nie mylić, <laughs> że naprawdę w bardzo zabawny sposób jest tutaj wszystko przedstawione. Wszystkie rzeczy są przedstawione, które tam dzieci, czy nawet dorośli, no w Egipcie robili, mieli, czy nie mieli.
Na przykład jakie, Julia? Co w tym Egipcie takiego się działo, co obecnie nie ma miejsca?
Na przykład spali na takiej kratce plecionej i mieli pod głowę tylko cegłę.
Taki drewniany, no nie cegłę, taki drewniany, taki...
Taki drewniany odpowiednik poduszki.
A, no właśnie. Poza tym co? Dzieciaki chodziły na golasa.
No tak, no tak to akurat można dzisiaj znać, w Afryce chodzą nago, no bo tam nie jest jakby, nie są jakby potrzebne ubrania, nawet są zbędne, bo i nawet zagrzewają tych Afrykańczyków, więc no jest im ciężej z ubraniami, więc po prostu je zdejmują.
Czy takie życie dziecka w starożytnym Egipcie to fajne było, Julka?
No nie.
Dlaczego?
Bo mieli bardzo trudne życie, bo na przykład jeżeli chcieli się wykąpać, no to ich goniły krokodyle, hipopotamy. <laughs>
No, ekstremalnie.
I tam było napisane, że to świetna nauka pływania.
Haha, od razu na głęboką wodę, tak, Stasiu?
No taki darmowy trener pływania i to jak widać bardzo dobry.
Po co są obowiązki domowe? Czy są potrzebne dla dzieci?
Tak.
A po co?
Po to, bo bez obowiązków domowych po prostu byśmy mieli wszystko to, co byśmy chcieli, a właśnie te obowiązki domowe mamy tak, że możemy się musimy się uczyć sprzątać i się uczyć nowych rzeczy, których na przykład jeszcze nie znamy.
Aha, a ty jak uważasz?
Dla mnie są czasami w niektórych momentach zbędne. Nie no, tak naprawdę to są bardzo ważne, bo inaczej dziecko by się stało rozpieszczone i takie pyskate, chociaż i tak niektóre już tak są. Ale no, są ważne też jakiejś samodzielności uczą.
To prawda, chociaż tutaj naukowcy są podzieleni co do tego. Jest taka jedna szkoła, słuchajcie, która mówi, że do 14 roku życia dziecko zero obowiązków, tylko zabawa, bo przez zabawę się uczy i w ogóle nie dawać mu nic dotykać w ogóle w domu, niech się samo tam, wiesz, martwi o siebie. A druga szkoła znowu mówi, że tak, dawać obowiązki, nie za dużo, żeby dziecku znowu nie było przytłoczone. A czego uczą takie obowiązki domowe? Jak myślisz, Julka?
Obowiązki domowe uczą samodzielności i odpowiedzialności za siebie.
No jasne, no i też za innych. Na przykład wstawianie zmywarki, no to wstawiasz za całą rodzinę, nie?
No tak, no samodzielność na pewno, jakaś potem poradność w życiu, czy gdzieś, no jak wszystko mamunia czy tatuś zrobi za kogoś, za dzieciunka, no to potem przyjdzie do szkoły, rozłoży ręce do pani woźnej i no rozbieraj mnie.
<laughs> Są takie przypadki, zdarzają się.
No rozpieszczone dziecko by tak może powiedziało nawet.
Tak, przygotowanie do dorosłego życia to jest trudna sprawa. Rola rodziców tutaj jest niezmierzona. Trzeba dawać dzieciom obowiązki, nie za dużo, zgadzam się z tym, na tyle, że mogły to unieść, no bo potem, tak jak mówicie, są takie pokraki życiowe, które ni w lewo, ni w prawo, tylko staną w przejściu. Wracając do książki, jak wam się podobało w środku? Bo jest tutaj bardzo dużo interesujących informacji.
Mi się bardzo podobają ilustracje. Są kolorowe i ładnie dopracowane. I nie jest za dużo tekstu.
A ty, co powiesz, Stasiu, o tych ciekawostkach, które można znaleźć w tej publikacji?
Powiem tak. Ciekawe, krótkie i ostatnie, czyli najważniejsze, zabawne. No mamy to tak śmiesznie przedstawione, na przykład taki Bóg, który miał głowę psa, tam z tego co pamiętam. No to <laughs> tam był taki napis, że wilka, no to ktoś mu tam rzucał patyk i tak aport. <laughs>
<clears throat> Czy po przeczytaniu tej książki sądzicie, że jest wam źle w tym świecie, w tej rzeczywistości, w tym domu, w którym żyjecie, mając te obowiązki, tę szkołę, wszystko to, ten świat, w którym się znajdujecie, czy jest na co narzekać?
Tam bym mogła sobie biegać z krokodylami.
A ty jak myślisz?
Nie, no. Mogłoby być lepiej, ale mogło też być gorzej. Mógłbym się tak właśnie przeteleportować do tego Egiptu. No nie chciałbym osobiście, żeby mi wyciągali mózg przez nos.
A tak robiono.
Robiono, żeby mumifikować. No, ale tak, uważam, że jest mi źle czasami, ale jednak i tak uważam, że to jest pikuś w porównaniu do tego, co musiały znosić te dzieci w Egipcie.
Ha, słuchajcie, a no to dobra, no jak już tak zaczęliśmy ten temat, to może tak na szybko, a takie narzekanie, to co to jest takie narzekanie i czy to jest dobre, jak wam się wydaje?
No, narzekanie na coś to nie jest dobre, bo na przykład, nie wiem, mamę prosisz o jakąś zabawkę w sklepie, mama mówi, że nie, że może następnym razem, a to dziecko zaczyna na przykład, są takie dzieci, które narzekają na coś, nie chcą bez tej zabawki iść, tupią w ogóle, krzyczą na mamę.
Okej. A dorośli narzekają, czy nie narzekają?
Tak.
A na co narzekają najczęściej dorośli, jak ci się wydaje?
No, na małe zarobki, czy na inne takie, czy na, nie wiem, na przykład na brak awansu, na dzieci, też czasami na zachowanie dzieci. No, ale uważam, że od narzekania wszystkich odjąłbym trochę narzekania, narzekania i trochę więcej narzekania. I by było dobrze.
I dodał więcej optymizmu i śmiechu.
No tak.
Strasznie z tym narzekaniem, powiem wam, wystarczy pójść sobie do sklepu spożywczego, mięsnego, osiedlowego, stanąć w kolejce i posłuchać, o czym ludzie rozprawiają. To głowa puchnie. No dobra, słuchajcie, wracając do książki, bo ona jest tak naprawdę w centrum naszej opowieści dzisiejszej, czy polecilibyście tę właśnie publikację dla innych dzieci i dlaczego?
Ja bym poleciła tą książkę dla wszystkich, nawet dla dorosłych i dla małych dzieci.
Dlatego, że ona jest bardzo zabawna, ładne ilustracje, jak mówiłam, mały tekst.
Czy mało tekstu, tak?
Tak, mało tekstu. No i mi się zresztą strasznie podobała, bo to ten, kto tu napisał tą książkę, to naprawdę musiał mieć poczucie humoru wtedy.
To prawda, książka z dużym poczuciem humoru. A ty, Stasiu, za co tą książkę polubiłeś? I dlaczego byś ją polecił?
Świetna pozycja, bardzo śmieszna, ale przede wszystkim bardzo dużo można się z niej dowiedzieć. No może nam się nie przyda to w życiu codziennym, jak pracowały dzieci w Egipcie, albo jak mumifikowano ludzi, ale no, można po pierwsze zabłysnąć na historii, czy na innych takich przedmiotach, a po drugie można też mieć tą wiedzę dla siebie, być mądrzejszym człowiekiem o wiedzę, co robiły dzieci w Egipcie.
Jak wyglądało w ogóle życie w Egipcie, bo <clears throat> oprócz tego, że są tu dzieci, to jest jeszcze przedstawione, jak wyglądał świat niewolników, jak wyglądał świat faraonów, albo też rolnika. Polecamy. Dziękuję Wam bardzo za wywiad i mam nadzieję, że nie będziecie narzekać. <laughs> Doceniajmy to, co mamy i cieszmy się tym, co jest.
Dzięki.